Jeszcze w minionym roku, gdy na Osowej Górze w Bydgoszczy spadł nawalny deszcz, woda zalała nie tylko ulice, ale i garaże okolicznych domów. W tym roku podczas ulewy już tak nie było, bo w tej dzielnicy w ramach bydgoskiego projektu modernizacji i rozbudowy systemu kanalizacji deszczowej zrealizowano także i tę inwestycję.
Układ kanalizacji deszczowej służący do odwadniania dzielnicy Osowa Góra był o zbyt małej przepustowości, co powodowało podtopienia i zalania budynków ulic. Dlatego po analizach hydraulicznych postanowiliśmy uzupełnić, rozbudować ten istniejący stary system niewydolny poprzez wbudowanie zbiorników retencyjnych i przede wszystkim wykorzystanie naturalnych stawów, oczek wodnych do retencjonowania wody. I to się stało. Projekt został opracowany, w zasadzie zrealizowany i przede wszystkim, o czym mówimy dzisiaj, projekt się sprawdził. Czyli te rozwiązania wymyślone przez inżynierów, one w praktyce zdały egzamin, bo nadmiar wód deszczowych w ubiegłym roku poprzez zbiornik przy ulicy Kolbego, a w tym roku poprzez stawy na ulicy Łowiskowej, Rekinowej, Planktonowej zadziałały, wypełniły się wodą, oszczędzając okoliczną zabudowę. Z istniejącego systemu kanałów deszczowych wykonaliśmy upusty do istniejących stawów oczek wodnych. W momencie przepełnienia kanałów, kiedy poziom wody deszczowej w kanałach podniesie się do określonego poziomu, następuje przelanie się nadmiaru wód deszczowych właśnie do tych wspomnianych stawów. A nie ma zagrożenia wtedy dla zabudowy, dla ulic.
Z kolei przy ulicy Muszlowej na Osowej Górze powstał w ciągu 3 miesięcy zbiornik retencyjny, ale otwarty.
Adaptacja tego istniejącego stawu do celów gromadzenia wód deszczowych polegała na wykonaniu faszynowania brzegu oraz wzmocnienia jego kamieniami. Faszynowanie to jest nabijanie takich krótkich palików drewnianych oraz takich specjalnych wałków wzmacniających brzeg po to, żeby ten brzeg nie uległ degradacji. W przyszłości rolą tego stawu będzie gromadzenie, retencjonowanie wód deszczowych.
Od kiedy zacznie?
Już zaczął. To już działa. Od momentu podłączenia tego stawu do kanalizacji deszczowej ten staw się już wypełnia.
Świeżo włączone do układu sieci deszczowej w dzielnicy Osowa Góra zbiorniki retencyjne, dawne stawy, oczka wodne, spełniły swoją funkcję. Taki test przyszedł z końcem sierpnia, gigantyczna ulewa pokazała, że zbiorniki wypełniły się wodą deszczową, przejęły nadmiar wody deszczowej, nie było żadnych następstw negatywnych w postaci podtopionych chociażby ulic czy zalanych piwnic. To udowadnia, że absolutnie rozwiązanie jest właściwe, skuteczne, sprawdziło się i działa. To oznacza też, że absolutnie koniecznie musimy i chcemy i powinniśmy dokończyć inwestycje, które realizujemy, właśnie polegające przede wszystkim na budowie zbiorników, na budowie retencji i ulepszeniu istniejącego systemu kanalizacji deszczowej.
Za to na ulicy Pięknej w Bydgoszczy trwa cały czas budowa kolektora deszczowego o średnicy 0,6 metra i długości 600 metrów.
Jest to bardzo ważny element systemu kanalizacji deszczowej. Wraz ze zbiornikami retencyjnymi pozwoli na zapewnienie właściwej przepustowości sieci deszczowej pod kątem odwodnienia miasta w sytuacji deszczy nawalnych. To są już ostatnie roboty, które realizujemy, które podjęliśmy. Przypomnę, 4 miesiące za nami, zostało nam jeszcze 2 miesiące do zakończenia tych robót. Zdajemy sobie sprawę, że to są roboty uciążliwe, ale bez tej uciążliwości w krótkim okresie czasu nie uzyskamy tego, co jest celem tego projektu, czyli zabezpieczenia miasta przed skutkami zmian klimatycznych, uczynienia miasta odpornym na konsekwencje zmian klimatycznych. Pamiętamy wszyscy katastrofalną powódź miejską w ubiegłym roku w rejonie ulicy Wyspowej. Te inwestycje służą przeciwdziałaniu tego typu zjawiskom. Aby zmniejszyć uciążliwości, jakie powoduje budowa kolektora w ulicy Pięknej, zmieniliśmy organizację prowadzenia tej budowy. Robotnicy pracują 24 godziny na dobę, aby maksymalnie skrócić czas tych uciążliwości. To jest wyjście jakby naprzeciw też oczekiwaniom mieszkańców, żeby minimalizować utrudnienia, jakie powodują te budowy. Zostały nam jeszcze 2 miesiące na dokończenie robót. Już kończymy. 6 obiektów zostało zakończonych, uruchomionych, oddanych do użytku. Pozostałe trwają. W perspektywie najbliższych 2 miesięcy, tak jak powiedziałem, powinniśmy zakończyć te budowy. Znikniemy wtedy z tych obszarów, z tych miejsc i będziemy mogli cieszyć się korzyściami, jakie ta infrastruktura przyniesie mieszkańcom Bydgoszczy. Także przepraszam jeszcze raz za utrudnienia i proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, bo warto, bo przykład Osowej Góry, innych miejsc, warto trochę przecierpieć, trochę tych utrudnień ponieść, aby mieć perspektywę bezpiecznego życia w mieście bardziej ekologicznym, bogatym w wodę.